Tak trochę burdelowo mi to brzmi. Takie trochę Indiana Jones. A teraz przed wami Pantera. A, bo tu jest marynarski węzeł. No i co no, płaskodupie, twerki to jest... Nie no, ja nie umiem. Ale mamy dwa razy Indiana Jones. Haj, dzień dobry, witamy się z wami bardzo, ale to bardzo serdecznie.
Hi,
Teraz ty.
Bye. Bye.
Haj, dzień dobry.
Bye.
Słuchajcie, zaczynamy filmik, mierzymy. I to będzie pierwsza i ostatnia <laughs> stylizacja, w której mamy te same sukieneczki na sobie. Ubolewam tylko nad tym, że takie dziecko szybko rośnie i to jest sukienka, która no przyda się tylko na okazję. Chcemy zrobić sobie sesję świąteczną i pierwsze zamówienie jest ze sklepu Andżela. Ja z tego sklepu zamawiałam Andżela raz w życiu, jakiś czas temu sweter i taką...
Angela, Angela.
A nie, nie, nie ciągnij mi kolczyka. Sweter i taką... taki płaszczyk z alpaki. I teraz mamy zestaw sukieneczek. Nie wiem, czy ona na mnie nie jest troszeczkę za krótka. Chociaż nie, no nie jest zła, no co ja chciałam, do kostek. Także mamy taką fajną sukieneczkę. Yy, laurki, skarpetki niekoniecznie pasują. Malwina, proszę kamerę zostawić, ale ona sobie zażyczyła, że takie musi właśnie mieć. Te sukienki, no, zamówiłam z myślą o sesji świątecznej. Chcemy znowu sobie zrobić sesję świąteczną. Ej, i to będzie nasza która sesja świąteczna? Pierwsza była noworodkowa, potem pierwsze święta, drugie święta, to będzie nasza czwarta. I powiem wam, że to jest warte wszystkiego. Wszystkiego. Naprawdę. To jest tak niesamowita, cudowna, wspaniała pamiątka, a aura świąteczna jest jaka? To jest mój najukochańszy, najwspanialszy moment w roku. Jak w większości z nas są ludzie, którzy nie lubią i kanapki drwala, i świąt Bożego Narodzenia. I w tej sukience, moi drodzy, jest jeszcze pasek, którego ja nie założyłam. Ogólnie ja do sukienki nic nie mam. Ona mi się przyda, mi się przyda ogólnie, nie? No bo lau, laurce się później nie przyda, ze względu na to, że no wyrośnie z tej sukieneczki. Chociaż, chodź tutaj. Pokaż, chodź. Ona jest troszeczkę z, od góry za duża. Mogłam jej wziąć numer dziewięćdziesiąt dwa, bo jej wzięłam dziewięćdziesiąt osiem. Chodź tutaj, podejdź na chwilę. O, i widzicie? Ona jest taka ciutkę za duża. Więc ona mogłaby mieć dziewięćdziesiąt dwa, no ale dobra. Malwina, ty też chcesz dziewięćdziesiąt dwa?
Poszło.
Malwinka. I słuchajcie, ta sukieneczka ma jeszcze paseczek. No i ja ogólnie bym go... Nie chcę się wkładać przez te szlufki, bo to są takie szlufeczki. Ogólnie ta sukienka też fajnie wygląda, jak nie ma tego paska. I te szlufki można po prostu wyciąć. I tyle. Albo ja bym ten pasek yy, zawiązała sobie jako kokardę z tyłu tutaj wtedy. O. Bo tak tu na boku to ja bym wyglądała...
Jej!
Jakie cześć? Tak z, z boku to bym wyglądała trochę komicznie.
No i tu taka sexy, se, sexy, sexy siata. I ogólnie materiał, wykonanie spoko. Także taki zestaw, powiem wam, że na tej stronie był niedrogi. Ja kupiłam jeszcze na Black Friday i właśnie dzisiaj mi przyjechało. W ogóle jest, ja nie wiem, jak to jest zrobione. Więc w ogóle masakra. Było tam chyba niecałe sto złotych, to kosztowało dziewięćdziesiąt, także się opłaca, bo widziałam niektóre strony, jak sukienka taka sama mamy i córki kosztuje ponad cztery stówy. No cześć Laura, cześć. Także słuchajcie, no tak mnie trochę... No widzicie moje blizny? Jedna moja blizna, a tu druga moja blizna. Ja akurat nie mam z tym problemów, także od razu mówię. I słuchajcie, zamówiłam coś, co właśnie nie wiem, jak to teraz wyjdzie. Zamówiłam dwie pary takich długich skarpet. One są jeszcze dłuższe, bo tutaj się jeszcze rozwija. I to jest zamówione właśnie z myślą o sesji świątecznej, ale nie do tej sukienki, tylko ja mam z zeszłego roku, albo nawet z dwóch lat, z lumpa. Kupiłam za grosze dosłownie yy, taką sukieneczkę, sweterek czerwony tam w białe jakieś tam reniferki czy coś tam, coś tam. I myślałam, żeby założyć to do tego. Ale ogólnie chciałabym przymierzyć i zobaczyć, jak to będzie wyglądać, więc może zróbmy tą komedię razem. Tak trochę burdelowo mi to brzmi. O, proszę. Jaka pani Mikołajka! Woohoo! Pani Mikołajka! Woohoo! Nie no, no nie do tej sukienki, no mówię. Do takiej sweterkowej. Więc teraz przechodzimy do drugiego stroju. A ja ściągam te skarpetuszki. To nie było ze sklepu Andżela, tylko ze sklepu Pakuten. I ja mam rozmiar S na M. Ogólnie wybierając rozmiary, czytałam tabelę rozmiarów i ogólnie nadal nie wierzę, że ja mogę nosić rozmiar S na M w mojej wadze teraz. Yy, bo kiedyś definitywnie to nie było żadne S na M, tylko dobra, u mnie na kanale było już wiele razy na temat yy, rozmiarów. To nie wiem, czy nie było ze sklepu Andżela, te skarpety razem z tym czymś, patrzcie na to. Ogólnie na pierwszy rzut, jak sobie tak staniemy, to jest git, nie? Prawda? Ja sobie wziąłem tutaj pasek, żeby zaraz go ewentualnie zademonstrować. I patrzcie teraz. Szara gira. Normalnie szara gira jest. Takie trochę Indiana Jones. No powiedzcie, że nie. No i ogólnie, no zobaczcie. No sweterek taki fajny i to jest sukieneczka. No i do tego założyłam sobie te drugie podkolanowe. Ja mówię, to nie jest do chodzenia. To tak trochę, no ja nie wiem, jakoś tak trochę dziwnie to wygląda. No i ta kiecka. No dobra, no sweter, no nie wymagajmy od swetra, że będziemy wyglądali jak kuźwa wcięte w talii czy coś. I do tego mógłby być jaśniejszy pasek. Kuźwa, nie mogę znaleźć teraz, więc zademonstruję sobie z ciemnym, jak to wygląda. Więc jakbyśmy sobie wyobrazili, że do tych burdelowych skarpet mamy tutaj jasny pasek, nie? No to to by się może wybroniło. I tak jak mówię, skarpety są tylko do sesji zdjęciowej. Ja nie zamierzam tak paradować w tym. Naprawdę, tak burdelowo, nie?
A tak trochę te grubsze girki przysłoniło, tak jakoś, tak jakoś trochę lepiej się zrobiło, nie? No i jakbyśmy mieli, może, no, ciemny pasek też by mógł być, ale jakbyśmy zrobili sobie um, jaśniejszy pasek, no to ten Indiana Jones będzie trochę lepszy, ale ogólnie nie, nie jest zły ten sweterek. No bo patrzcie, jeszcze, jeszcze zdejmiemy to, nie? O. I mamy, i mamy tak. No nie jest źle, no bo to jest sweter, no to też jest trochę grubsze i tak dalej. Ogólnie fajne, więc to jest chyba Andżela i to był no rozmiar uniwersalny. Mam dwie albo trzy sukienki, które są... No bo były wyprzedaże, nie? Były promy. Tak, to jest pakuten wszystko tutaj teraz. I to też jest, co to jest za rozmiar? S na M to też jest. A czy ja w to S na M to wejdę? Jak ja czytałam te rozmiary? <laughs> Ta sukienka kosztowała chyba osiemdziesiąt złotych, a tamte, które za chwilę wam pokażę, chyba trzydzieści. I jeszcze jest jeden sweter za trzy dychy, ale co chcę powiedzieć, że ja to, to na pewno zwracam, bo nie wo... Znaczy ona, no tak, to nie wygląda źle, nie? Zależy jak jeszcze to założę na siebie. Ale słuchajcie, to jest, <laughs> to jest taki polar, to jest taki normalnie, no gdzie latem w takim czymś? To jest taki, taki no miły polar, jakbyście założyli. Matko, no przecież to pipka ugotowana. Dobra, zakładam. No patrzcie, jak teraz patrzycie tak na mnie, nie? To nie wygląda to wcale źle, prawda? Tam się do, do wakacji jeszcze te z pięć kilogramów zrzuci, no sześć chciałam zrzucić, no ale wiadomo, po ciąży tutaj się tak powiększa się tu i jakoś tutaj to tak wolno się to wsysa do środka. No i no mam stanik na sobie, tam może trochę prześwitywać. I naprawdę ogólnie ta pantera nie wygląda źle. Serio. No mówię, jakby tam trochę jeszcze z pięć kilogramów, nie? Schód, to tutaj by się trochę tak wyciągło i wtedy, wiecie, pantera by była git. Naprawdę spoko by to było. Ale ja już w tej chwili w domu, ona nie ma pod spodem też tej panterki, ale ja czuję, że mi po prostu jest gorąco w tej kietce. To jak ja pojadę na wakacje, trzydzieści parę stopni, to będę stała i tylko... No coś poszło nie tego, wam powiem szczerze. Zwracam ją dlatego, że kosztowała osiemdziesiąt złotych, także ona jedzie do zwrotu. I czekajcie, od razu wyjmiemy, jeszcze mam dwie letnie. No nie, no, no ogólnie wygląda to fajnie, no spoko, ale no nie, zwracam to. Y, tutaj mamy... Czy to było uniwersalne? Czasem zwyczajna chwila łapie wyjątkowe okazje. Cóż za fajny napis. Y, nie, tu chyba było jakieś uniwersalne, czy coś takiego. Czyli coś, co w ogóle kocham i uwielbiam. Tak jak ja w rozmiarze S, w tej wadze, to jeszcze rozmiar uniwersalny. I no jestem zła na tą panterę, bo wygląda to naprawdę fajnie, ale nie ten materiał, naprawdę no nie. Naprawdę nie. Dobra, teraz przechodzimy do tego, co tu się dzieje. I powiem wam, tak, te dwie, które teraz wam pokażę, to one były groszowe sprawy. Chyba po trzy dychy były te sukienki.
No i tu był, był rozmiar uniwersalny, więc sobie, no zobaczcie rozmiar uniwersalny. I teraz ktoś troszkę większy ode mnie, on w to wejdzie. No proszę was. Więc dobra. Tu mamy taką sytuację i mi się wydaje, że to trochę można by było też sobie trochę opuścić. A, bo tu jest marynarski węzeł, który można by było pewnie jakąś kokardę sobie zrobić. Ale moje zdolności są... Nawet można by było to chyba wyjąć i to bez tego, nie? O, i to też by spoko wyglądało. No tu stanik nam trochę widać, ale jak zrobimy sobie jakoś tam <laughs> dobrze, to go nie będzie widać. No chyba, że ktoś nie ma problemu. I teraz... Aha, ty pijesz coś? Ona tam coś pije. No teraz się odsuwamy. Długość jest spoko, bo myślałam, że będzie yy, gorzej. Tylko wiecie co? Ten krój tej sukienki tu
Pije, pije się.
taki, no jest okej. Yy, ale on mi się tak trochę kojarzy z taką Majką Jeżowską. Kto ogląda moje filmy regularnie, ten zna Majkę Jeżowską u mnie na kanale. Znaczy ja nie mam nic do kobiety, tylko do jej tańczących sukieneczek. Nie no, ogólnie no zobaczcie, to jest twarzowe, bo to jest mój kolor. Kwiatki, żywe to jest. I mi jest ładnie w takich rzeczach. Ja siebie lubię w takich rzeczach, o to jest najważniejsze. Bo czy się komuś ktoś coś nie podoba, no to przecież no nic na to nie poradzimy i ma prawo się komuś coś nie podobać. Yy, więc ta jest okej, ta jest spoko. Mamy jeszcze jedną letnią, więc otwórzmy sobie jeszcze jedną letnią i zobaczmy, co tu się zadziało. Ule ortalion. Nie, w sumie, no sztuczne takie, ale nie jest takie grube, jest spoko. A co tu się dzieje w ogóle? Czekajcie. Dobra, tak, to też jest pakuten i to jest... Yy... Jezu, to też jest S na M? Matko, ledwo człowiek osiem kilogramów schudł i zobaczcie, same eseczki. No dobra, załóżmy. No nie ma co gdybać. Tutaj mamy taki... Taki... Długi... Długi rozporek mamy. A ty jeszcze pijesz. No i kiecka. Nawet się chyba zapięłam do końca? Tak, zapięłam się do końca. Powiem wam tak, ten materiał jest y, sztuczny taki, ale on jest bardzo cienki i bardzo przyjemny. To też jest y, taki mój ożywiający kolor, ale tu, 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 wiecie co mi nie gra? Jakoś to, że to jest za wysoko i to tak, czy wy też macie takie wrażenie, że tu coś, jakby to było, o, jakby tu coś może tak, o Boże, co ja cycki będę pokazywać. No ale jakby, nie? Jakby tu nawet dać do krawcowej, żeby kawałek tak, o, to to będzie chyba trochę lepiej wyglądać, tak jakby tu było trochę zabudowane za dużo. Nie, nie, nie wiem, dziwnie mi to wygląda, ale ogólnie tu jest git, naprawdę jest git. Jest spoko, jest, jest jeszcze luz, także y, jak się schudnie, to też będzie przewiewnie, będzie fajnie. No i tak wiecie, no dobra, już na wakacje się jedzie, to tam można trochę serdla pokazać, co? Dobra, teraz przechodzimy do sklepu H i M i do sklepu Sinsay. Wciskam tu jeszcze jedno moje przemyślenie, bo te sukienki, dokładnie te dwie, ta Pantera była za osiemdziesiąt złotych.
To one były na tych ogromnych, wielkich przecenach i one kosztowały, tak jak wam mówię, chyba trzydzieści złotych. I ogólnie normalne ich ceny to były zaporowe, bo nie wiem, czy nie ze sto pięćdziesiąt złotych. To powiem wam, no to jest sztuczne, no, no każdy może sobie sprawdzić skład na stronie, zanim kupi, tak? I stwierdziłam, że za trzy dychy na wakacje takie coś do oblatania, spoko, naprawdę. Ale jakbym miała normalnie zapłacić tą zaporową cenę chyba ze sto pięćdziesiąt złotych, nigdy w życiu, bo to jest po prostu taka lekka, zwiewna, naprawdę szmateczka, taka miła w dotyku, sztuczna, ale no to nie jest warte tak dużych pieniędzy. Naprawdę, no nie. I teraz dobra, mamy tak, y, mamy, dobra, tu mamy, a dobra, mamy bluzkę z H i M, która ogólnie, no jest spoko wygląda. Baskineczka, mamy spodnie, dżiny Sinsaya, które też były na tych dużych przecenach i one kosztowały chyba trzydzieści dwa złote i naprawdę są spoko. To jest jakaś seria, czekajcie, o tutaj mam, ja mam dwie pary sobie zamówiłam. Te, co mam na sobie, są trochę jaśniejsze, te są ciemniejsze, ale nie zostawiam dwóch par i ich nie zwracam, tylko mam komu je podarować, bo naprawdę kosztowały niedużo. Ja mam rozmiar tutaj czterdzieści. I to była jakaś seria Mom Fit. I powiem wam tak, są naprawdę spoko te dżinsy, z tym, że jest jeden problem. One mi się już trochę porozchodziły i ja tu mam naprawdę, zobaczcie, ja tu mam naprawdę duży luz i ja planuję jeszcze schudnąć sobie sześć kilogramów. Boziu, daj mi po prostu, żeby mi się udało. Już tylko sześć kilogramów, nic więcej nie chcę. Więc one po sześciu kilogramach będą trochę za duże. I może być tak, że po prostu będą takie fajne, luźne, zależy jak będą wyglądać i można będzie je zostawić, a po prostu mogą ewidentnie wyglądać, jakby były za duże. Więc pożyjemy, zobaczymy, w razie czego dam jedną parę komuś i później w razie czego, gdybym schudła, też mam ją komu wydać. A nie ma nic wspanialszego niż podarować komuś ubrania i dać im drugie życie. I ogólnie ten jaśniejszy kolor mi się bardziej podoba niż ten ciemniejszy, więc zostawiam sobie ten mm, jaśniejszy. No i co no, płasko dupie. Nie? Rozumiecie? Twerki to jest... Nie no, ja nie umiem. Jezus, ja, ja nie umiem, Boże! Jakbym tu tak ruszyła, to mnie to... Tu ramiona mi chodzą, ja coś tak nie umiem. <laughs> Dobra, nieważne, nie będziemy tu się twerkować, więc ogólnie spodnie spoko. Tylko żałuję właśnie, że nie zrobiłam tej zasady, że zamówiłam jedne trzydzieści osiem, a drugie czterdzieści. Fakt, że teraz te trzydzieści osiem, gdybym założyła, to mogłabym się nie dopiąć, albo gdybym się dopięła, to wiecie, co by się zrobiło? Yy, tu by było tak ściśnięte, ta fałda, nie? No, no ja mam fałdę, no nie ukryjemy tego. Ta fałda, jeszcze jakbym założyła taką obcisłą bluzkę, to by to, by to wyskoczyło tutaj tak. Jezu, jak ja nienawidzę, jak tak ktoś chodzi. Z całym szacunkiem do wszystkich. Absolutnie, niech sobie każdy ubiera co chce. Niech sobie nawet każdy, kto jest grubszy ode mnie, zakłada krótsze te. Niech sobie naprawdę każdy robi co chce. Ale jak widzę, Takie obci... no, dżinsy, po prostu ktoś sobie założył dżinsy. I do tego taki zwykły t-shirt, który jest jeszcze lekko półprzeźroczysty i po prostu ta fałda brzucha, no, no sorry, ale ona dosłownie tak, dosłownie albo jeszcze bardziej w tych obcisłych, no to wybaczcie mi, ale ja nie mogę, no po prostu nie. No można założyć inną koszulkę, która będzie dużo lepiej wyglądała, z całym szacunkiem naprawdę. Ja nie chcę nikogo obrażać, bo to nie chodzi o to, że ktoś jest yy, yy, grubszy. To nie, to, tu nie ma żadnego yy, w tą stronę żgania w kogoś. Bo ja też byłam jeszcze grubsza i ja teraz też nie jestem nie wiadomo jaka chuda. Ale po prostu można do takich spodni założyć naprawdę bluzkę, która będzie ładnie wygl- wyglądać. Cześć.
Cześć.
Jest problem, wiesz?
Pomnę.
Problem, fałdy na brzuchu.
Tutaj trzymam.
Dobrze. Będziemy mierzyli sobie ostatni sweterek. Z czego? Pakuten. I to też chyba była moja ulubiona seria, czyli rozmiar uniwersalny.
Mama, osiu.
Jezus, rozmiar uniwersalny.
Osiu.
Czekajcie, o co tu chodzi? I on był też tani, chyba z trzy dychy?
Osiu.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy tu w ogóle da się jakoś... Widzicie? Tu są jakieś takie...
Abaya.
Nie wiem, czy to będzie widać. Nie? Nie piona? Ja nie mam tu już co zapalić. I dlatego ta pora do nagrywania to jest taka trochę okant tyłka. Powiem wam, no ja nie wiem, jak to jest prezentowane w kamerze. Tu są takie fajne... Widzicie? Tu też jest Indiana Jones. Ale to fajnie wygląda całość taka, tak, tak. Wiecie co? Ja go zostawię. Uci- urywamy to. I naprawdę fajnie to wygląda ten sweterek. Spoko jest. Naprawdę jest. No czekajcie teraz. O, tu widzicie? Takie prześwituje trochę fajnie, takie dziureczki są. Nie no, a jak ja stanę tu? Stanąć przy oknie, bo naprawdę to ciemne jest ciężko wyłapać. Jakbyśmy mieli tutaj lampy studyjne takie, to byśmy spoko to złapali. Naprawdę jest fajny ten sweter, musicie mi wierzyć. Cześć, to my. Mama już jest spocona, ma dosyć tego mierzymy. Także słuchajcie, koniec. Dziękujemy Wam serdecznie za uwagę. Mamy tylko dwadzieścia procent baterii, więc to jest najwyższy czas, aby ją naładować i zaraz nagrywamy kolejny film. Mam nadzieję, że Wam się podobało, bo wiem, że bardzo duża część z Was lubi mierzymy w moim wykonaniu. Ale mamy dwa razy Indiana Jones. Ale powiem Wam, że ta Indiana Jones jest spoko. Tamta mam takie... Ale Polarowa Pantera out. Tak by była fajna, ale no Polar, no kto to w ogóle? Z pomyślunkiem to ktoś <laughs> robi.
Cześć.
Buziaczka wyślemy? Dobra, to teraz się pożegnamy.
Mm.
Jeżeli macie ochotę i życzenie, zostawcie nam subskrypcję oraz kciuka do góry, za którego serdecznie z całego serca dziękujemy.
A je robię.
A ty jeszcze się witasz, a ja się żegnam. <laughs> Widzimy się w kolejnym filmie.
Lubię, lubię to.
Do zobaczenia, cześć.
Cześć.
Pa, pa.
What's your story? What's your sign? It's like we're twin flames in a different life. Deep connection lights a spark. It's like you know me in the depths of my heart. We're dreamers. Don't care what other people say. We're living like this could be our final day. We're dreamers. Don't care what the others say. We're doing this in our own way. We